Dzień dobry kochani, witajcie na kanale Makeup After 40. Jak widzicie, troszeczkę inna sceneria. Tło takie błyszczące. Postaram się Was wprowadzać pomalutku w vibe świąteczny. Mamy już grudzień, więc święta za pasem i ani się obejrzycie, a już będzie Wigilia. No to tak zawsze jest, słuchajcie. Niby pierwszy grudzień, drugi grudzień, później trzeci, czwarty, szósty i zaraz jest 24 i nie wiadomo kiedy zleciało i zaraz Sylwester. No i później, słuchajcie, po Sylwestrze to już tak od końca stycznia do końca marca to się ciągnie. <laughs> Natomiast tak do Sylwestra to leci. I tak mam co roku. Pewnie nie tylko ja. Słuchajcie, dzisiaj taki trochę kontrowersyjny temat o ustach i o stopach. Właściwie ja ten filmik nagrywam po raz drugi. Pierwszy film nagrałam latem, ale później, słuchajcie, tyle nowości wpadało, że ja po prostu nie nadążałam z tymi nowościami i sobie tak odkładałam, wiecie, no dobra, dobra, to za chwilę, to za chwilę, zmontuję, zmontuję i tak o nim zapomniałam. I 2 dni temu właśnie napisała do mnie moja obserwatorka, gdzie ten film, który obiecałam o stopach, bo ona go nie może znaleźć. No i ja, wiecie, nerwowo zaczęłam go szukać, patrzę, nie ma, nie ma, po prostu nie ma, więc pomyślałam sobie, okej, no trudno, nie ma, to nie ma. Mało tego, tego samego dnia oglądałam sobie telewizję śniadaniową i tam była pani kosmetolog, która powiedziała ciekawą rzecz, że usta i stopy to są dwie najbardziej zaniedbywane części ciała przez kobiety.
What?
I tak sobie pomyślałam, no dobra, ze stopami to się zgodzę. Zgodzę się, dlatego że no to jest jakby logiczne, nie? Jakby latem okej, dbamy o stopy, bo te stopy są pokazane i chodzimy w odkrytych butach, w klapeczkach, gdzieś tam jeździmy nad morze, więc te stópki muszą być zadbane. No a oczywiście zimą <laughs> ciężkie buty, skarpetki, rajstopki, stóp nie widać, to się tak, wiecie, odsuwa zawsze na później. Jakby mogę to zrozumieć i mogę się z tym zgodzić, natomiast nie bardzo wiem, słuchajcie, o ustach, o co chodzi, dlatego że ja ogólnie tak mam, że o stopy i o usta bardzo dbam, natomiast jakby mogę sobie wyobrazić, jak to jest ze stopami, natomiast usta, nie wiem, czy to taka prawda, że my nie dbamy o swoje usta, dziewczyny. Nie wiem, no tak mi się wydaje, że przecież jak zimą masz spierzchnięte usta, no to wiadomo, nie będziesz czekała, aż ci krew z tych ust poleje, tylko czymś tam sobie te usta nawilżysz, natłuścisz. No ale okej. Tak sobie pomyślałam, że ponieważ jakby usłyszałam takie hasło gdzieś w telewizji, że i usta, i stopy, to sobie pomyślałam, okej, Połączę to w całość, więc nagrywam dzisiaj i o ustach, i o stopach. I ja tu oczywiście nie będę się wymądrzać, bo ja nie jestem ani kosmetologiem, ani podologiem. Natomiast słuchajcie, ja Wam powiem o swoich sposobach, pokażę Wam swoje kosmetyki, które używam, zarówno do ust, zarówno do stóp. Powiem Wam też, jak nie mamy budżetu, pieniążków na kosmetyki, jak sobie poradzić z ustami, ze stopami. Naprawdę mam kilka takich fajnych, sprawdzonych sposobów, więc jeżeli jesteście zainteresowane, to ja oczywiście zapraszam na odcinek i upraszam o komentarze, o łapki w górę, jeżeli filmik będzie fajny i przydatny i oczywiście jeżeli mnie nie subskrybujecie, to zachęcam do subskrypcji. I też zachęcam do obejrzenia mojego poprzedniego filmiku, bo właśnie trwa wyzwanie dla obserwatorów moich i rozdanie. Tak, z okazji 5000 mam rozdanie dla 5 osób, więc jeżeli nie widziałyście jeszcze, to szybciutko do tego filmiku wracajcie. I cóż, zapraszam na odcinek. Dobrze, więc zaczniemy od tego, jak ja dbam o usta. I teraz tak, pokażę Wam dwie rzeczy do peelingu. I to jest tak, to co mam tutaj na paluszku, to jest taka rękawiczka z firmy Glove. Wygląda to w ten sposób, słuchajcie, jest z takiego dosyć chropowatego materiału i to mi służy jako rękawiczka peelingująca. Ja to sobie zamaczam w wodzie i po prostu najzwyczajniej w świecie pocieram usta. Wtedy z tych ust schodzi ten naskórek martwy, który jest do zdarcia, do spilingowania. Później nakładam balsam. Alternatywą do tej rękawiczki jest Instakiss. W ogóle, o, to są te dwa słoiczki, które są dla mnie must have'em, jeśli chodzi o usta. Tutaj mamy peeling. Przepięknie, słuchajcie, pachną te peelingi i w ogóle te kosmetyki. To są kosmetyki mojej córki, od razu mówię. Natomiast z pełną świadomością mogę je polecić. Także to nie jest tak, że polecam Wam bubel. Naprawdę możecie spokojnie to kupić. Ten duecik kosztuje 50 zł i jest naprawdę genialnym pomysłem na fajny prezent. Myślę, że spokojnie dla kobietki, nawet no dla faceta to może nie, bo za ładnie pachnie, chociaż mój mąż i narzeczony mojej córki używają, natomiast nie wiem, czy się by pan któryś cieszył z takiego prezentu, natomiast jestem pewna, że od dziewczynki po starszą babcię wszystkie kobietki by się cieszyły z takiego prezentu, bo naprawdę jest to coś cudownego. No dobrze, a co jeżeli nie mamy kasy, bądź też nie chcemy wydawać kasy na kosmetyki do ust przeznaczonych specjalnie, więc możemy sobie poradzić domowym sposobem. Jest to sposób, który ja znam od swojej prababci, od babci, od mamy i przekazałam ją też moim dziewczynom. Dziewczynom to jest, słuchajcie, sposób na szczoteczkę do zębów. Maczamy szczoteczkę i po prostu pocieramy nasze usta szczoteczką. Inny sposób to też możemy cukrem sobie zrobić peeling, tudzież kawą, ale taki najprostszy sposób to jest właśnie sposób na szczoteczkę, a później właśnie na noc położenie sobie miodu na usta. Idziemy spać z taką maską miodową na ustach. I to nam powinno też fajnie nawilżyć i zregenerować naskórek na ustach. Co na co dzień? Na co dzień no to właśnie też lekko miodu, ewentualnie moja babcia jeszcze, jak pamiętam jeszcze my, jak byłyśmy małe i wychodziłyśmy na mróz, to moja babcia nam smarowała usta masłem. No tak było, słuchajcie, takie czasy były. Natomiast jeśli nie masło, no to ewentualnie jakaś lanolina, wazelina, aczkolwiek ja wazeliny nigdy nie lubiłam, bo mi się wydawało, że usta mi się wysuszają. Także to jest, słuchajcie, tyle tak naprawdę. Przechodzimy teraz do stóp. Może to nie będzie zbyt skromne, ale powiem Wam, że mi moje stopy się bardzo podobają. Słuchajcie, ja je kocham i wydaje mi się, że są po prostu ładne. Naprawdę. Po prostu ja je lubię. Bardzo lubię o nie dbać, bardzo lubię mieć pomalowane paznokcie. Nie pójdę spać, słuchajcie, jak czuję, że te stopy są takie, wiecie, czasami po prostu na piętkach zbiera się już taka warstwa i ja po prostu, ja nie pójdę spać, słuchajcie, dopóki nie wezmę jakiegoś takiego pumeksu, nie zetrę tej warstwy, tego zgrubiałego naskórka, po prostu nie pójdę spać. Więc ja już mam tak zakorzenione w swojej pielęgnacji, w swojej rutynie, żeby o te stópki dbać. Tym bardziej właśnie, że jestem tancerką, więc i u mnie pięty widać, i palce widać. Ja Wam pokażę zdjęcia właśnie w butach, kiedy tańczę, no to są stopy po prostu, które muszą ładnie wyglądać, bo je po prostu widać. Mam to szczęście, słuchajcie, naprawdę mam to szczęście, że nie mam haluksów. U mnie w rodzinie jakby nie ma takiego, nie ma tak genetycznie, nie mamy, kobiety po prostu nie mają haluksów. Natomiast powiem Wam, że ja też od małego przy robieniu ćwiczeń robię też sobie ćwiczenia na te haluksy, mimo że nie mam skłonności do haluksów. Ja Wam tutaj zaraz pokażę, na czym polegają takie ćwiczenia. Stoimy na macie i rozczapierzamy tak palce stóp, żeby pierwszy i ostatni paluszek był jak najdalej od siebie. Proste, prawda, że proste? No to zachęcam, żebyście te ćwiczenia i u siebie wprowadziły do takiego codziennego dbania o higienę stóp. Zanim pokażę Wam kosmetyki, które używam i jakby opowiem Wam o sposobie, jak ja dbam o swoje stopy, to jeszcze Tak naprawdę powinnam powiedzieć, dlaczego się powinno dbać o stopy. Po pierwsze, moje drogie, stopy noszą Was, czyli cały ciężar ciała spoczywa na stopach. Jeżeli one są zadbane, jeżeli skóra jest niepopękana, te stopy Was nie bolą, to możecie na nich swobodnie chodzić. Jeżeli okazuje się, że tu i ówdzie pękła skórka albo mamy, nie wiem, jakiegoś nagniotka, coś tam nas boli, zaczynamy inaczej stawiać stopy, co z kolei powoduje, że inaczej zaczyna nam pracować ciało, inaczej nam chodzi kręgosłup i od razu, jeżeli jest coś nie tak ze stopami, od razu cały kręgosłup dostaje w kość i od razu zaczynają się bóle kręgosłupa, jak bóle kręgosłupa, to bóle mięśniowe i to po prostu lawinowo się tak dzieje, więc kochane moje, naprawdę o stopy warto dbać. Tak, myślę, że to jest jakby pierwsza podstawowa jakby przyczyna, a druga przyczyna, no oczywiście im bardziej dbamy o stopy i robimy to konsekwentnie, regularnie, tym później po prostu mamy mniej roboty, jak się okazuje, że wow, za chwilę będzie lato i trzeba będzie te stopy pokazać, a my tutaj bez problemu zdejmujemy skarpetki, rajstopki, wkładamy klapeczki i idziemy. Ja w tej chwili, słuchajcie, jakbym miała gdzieś jechać, nie wiem, do ciepłych krajów, bez problemu, po prostu walizka, rzeczy i jadę, nic nie muszę ze swoimi stopami robić, bo one są po prostu w takim stanie jak latem. Czyli po prostu dla mnie nie ma znaczenia, czy jest za oknem szaroburo i ponuro, czy jest piękne słońce. Ja je po prostu trzymam zawsze w takim samym idealnym stanie. Tak, bo się kochamy i się lubimy i moje stópki mnie noszą, bardzo ładnie tańczą, <laughs> więc naprawdę tak, dbamy o siebie. Dobra. To teraz śmiechem, żartem przechodzimy do najważniejszej części, czyli jakby jakich kosmetyków ja używam i co robię ze swoimi stópkami. I tutaj bardzo ważna rzecz, ten film nie jest sponsorowany. Ja Wam pokażę po prostu swoje kosmetyki i nikt mi za to pieniędzy nie daje, po prostu to jest moja dobra wola, więc generalnie, żeby to było jasne, dlatego że pokażę Wam prawie wszystko z jednej firmy, z taniej firmy, bo po prostu lubię, nie dlatego, że ktoś za to płaci, ale naprawdę są to sprawdzone kosmetyki. Uwierzcie mi, w swoim życiu bardzo dużo różnych przećwiczyłam. Dobrze, wracamy do tematu. Słuchajcie, jeśli chodzi o pielęgnację, to tak. Nasze stopy, tak samo jak i inne części ciała, czyli twarz, czyli ciało, potrzebują złuszczania. Dlaczego? Dlatego, że nam na stopach też rogowacieje naskórek, szczególnie to widać na piętach. I tu jak my nie będziemy usuwać tego martwego naskórka, to będzie narastać i będą nam te stópki pękać, pięty pękać i będzie bolało. Po co nam to? Lepiej zapobiegać niż leczyć. Takie jest moje zdanie, myślę, że się z tym zgodzicie.
Oczywiście jakby te pękanie stóp, te narastanie naskórka, to rogowacenie, no niestety im człowiek starszy, tym przebiega jakby mocniej, tak? No bo wiadomo, że nie będziemy złuszczać skórki małemu dzieciaczkowi, no bo nie ma takiej potrzeby. Im starsi jesteśmy, tym bardziej się ten proces dzieje i tym szybciej się to wszystko dzieje. Ja też zauważyłam, że im jestem starsza, tym bardziej muszę dbać o te stopy, bo tym szybciej jakby te pięty potrzebują, wiecie, złuszczenia i zdarcia. I tu właśnie tutaj <laughs> mam w dłoni takiego zdzieraka. Firma nazywa się PodoShop i to są zdzieraki robione ręcznie. Słuchajcie, to jest chyba najlepszy zdzierak, jaki miałam w swojej dłoni. Mamy tutaj jakby dwa progi ścieralności, grubszy i cieńszy. I najpierw, słuchajcie, zdziera się to grubszym, czyli tym, jakby to powiedzieć, takim mocniejszym zdzierakiem, a z drugiej strony później jeszcze się poprawia. Zdzieranie stópek można zrobić na kilka sposobów. Ja to czasami robię na sucho, czyli wsadzam po prostu nogę, słuchajcie, do zlewu i na sucho sobie zdzieram tą piętkę, na sucho. To jest coś na zasadzie frezarki, tak? Jak idziemy do pani, powiedzmy, kosmetyczki, jak robi nam pedicure, to ona właśnie robi takie zdzieranie na sucho frezarką. I też możemy sobie zrobić takie zdzieranie właśnie takim, no powiedzmy, że takim zdzierakiem czy pumeksem, to nie jest pumeks, ale takim zdzierakiem możemy sobie zrobić na sucho. Można też namoczyć stópki ładnie, nie wiem, w wodzie z mydłem i sobie zedrzeć ten naskórek na mokro. No i teraz coś, czego się spodziewam, na pewno padnie pytanie, jak często używać tego zdzieraka. No więc mnie się wydaje, że po prostu tutaj jest to sprawa, cecha osobnicza, jak często potrzebujesz. Po prostu obserwuj swoje stopy, jeżeli okazuje się, że ta skóra już jest widocznie na tych piętach, powiedzmy, czy na stopie jest widocznie taka zrogowaciała, wtedy używaj zdzieraka. Prosta rzecz. Ja bardzo często też, słuchajcie, i tutaj już przejdziemy do kosmetyków, i tutaj Wam polecę całą serię Deli Good Food. To są chyba najfajniejsze kosmetyki do stóp, jakie miałam. Mało tego, ja dostałam całą serię od Deli w paczce PR-owej i słuchajcie, jak mi się te kosmetyki skończyły, to ja zaczęłam je dokupywać, czyli świadczy to o tym, że nie wróciłam do jakiegoś Scholla czy innych swoich wcześniejszych kosmetyków, tylko zaczęłam po prostu kupować z powrotem Delię. Skończył mi się peeling, kupiłam peeling, skończyło się serum, kupiłam serum, więc generalnie naprawdę polecam, świetna seria.
I mamy tutaj, a propos jeszcze zdzierania i a propos jeszcze właśnie tego zrogowaciałego naskórka, mamy tutaj, słuchajcie, peeling do stóp dla suchej i szorstkiej skóry. Skutecznie usuwa zrogowaciały naskórek poprzez właśnie masaż stóp, masaż tego stóp tym peelingiem, wygładza i zmiękcza dzięki zawartości alantoiny i gliceryny. Nawilża i odżywia masło shea, witamina E. Witamina E jest genialna w każdej postaci. Odświeża i relaksuje ekstrakt z dzikiej wodnej mięty. Słuchajcie, naprawdę jest po prostu, jakby to powiedzieć, na zmęczone stopy genialna sprawa, bo takie ma się wrażenie po tym masażu, że stopy są zrelaksowane, w ogóle, że ciało jest zrelaksowane, ale i że stopy są takie świeżutkie, właśnie bo tak pachnie miętą, ma się takie wrażenie po prostu czystości i takiego odświeżenia, więc na zmęczone stopy polecam na maksa. Cóż jeszcze fajnego, słuchajcie, mam tutaj serum właśnie, o widzicie, już jest niemalże zużyte, więc generalnie muszę zamówić. Serum napękające pięty dla suchej i szorstkiej skóry, natomiast słuchajcie, ja je tak czy inaczej, bo pięt pękających nie mam, natomiast chętnie używam je tak raz w tygodniu, żeby po prostu jakby nawilżyć dodatkowo i dodatkowo zmiękczyć swoją skórę na stopach. Można też zrobić tak, że nasmarować sobie stopy, jeżeli ktoś ma bardzo suchą skórę, to smarujemy stopy sobie takim serum, owijamy folią i wkładamy w ciepłe bamboszki bądź też skarpetki, zdejmujemy po 2 godzinach, słuchajcie, i można całować te stopy, naprawdę są genialne. Dobrze, co my tutaj mamy w składzie, słuchajcie? Mamy tutaj 25% stężenie mocznika i ten mocznik właśnie nam nawilża te stópki, właśnie dlatego później te stópki są takie naprawdę jak pupcia niemowlaka. Mamy tutaj połączenie kwasu mlekowego i lanolinę, co zmiękcza nam i wygładza stopy. Mamy alantoinę i depantenol, co po prostu zapobiega powstawaniu zrogowaciałego naskórka, czyli ten jakby naskórek przyrasta nam znacznie wolniej. Co jeszcze Wam polecę? Polecę Wam, co używam. Krem do stóp odżywczo regenerujący dla suchej i szorstkiej skóry. A jeszcze mało tego, słuchajcie, ja to serum czasami też stosuję na łokcie i na kostki przy stopach, dlatego że ja mam Hashimoto i mi się tutaj te łokcie i kostki przy stopach wysuszają, więc ja to serum też tam nakładam i genialnie się sprawdza. I tutaj tak, ten Regeneracyjno-odżywczy krem do stóp. Też ma w składzie super rzeczy, ma masło shea, ma wosk pszczeli, lanolinę i dziką miętę wodną. Też te stopy są takie, wiecie, później wygładzone, rozmiękczone i pachnące i takie świeżutkie. Więc to są kosmetyki, które używam najczęściej. Ostatni genialny kosmetyk z tej serii Delia, bo oni mają jeszcze troszkę więcej tych kosmetyków z serii, natomiast ja jakby mam swoje wybrane ukochańce i jeszcze to jest ta kąpiel perełkowa do stóp. Słuchajcie, to wygląda, ja już tu mam chyba trzecie opakowanie, nie wiem, czy to będzie widać. To wygląda tak jakby takie perełki soli. To się rozpuszcza w ciepłej wodzie i moczy się w tym nogi, po prostu stopy. Ma tutaj w składzie wysokie stężenie mocznika i po prostu to powoduje, że jak je się tak fajnie wymoczy, później fajnie ten zrogowaciały naskórek schodzi. Więc tak, to są te moje ukochańce z Delii. Mam jeszcze coś, co też jest fajnym kosmetykiem. Jest to krem maść do stóp i paznokci i też używam, też polecam i też używam nie tylko do stóp, ale właśnie do łokci i do kostek przy stopach, więc generalnie to są wszystkie moje kosmetyki sprawdzone, które mogę polecić. Jeżeli jakby chcecie też zaoszczędzić, na przykład nie kupować takiej perełkowej soli, no bo to jakiś pieniądz kosztuje, aczkolwiek niedrogo, to możecie sobie najzwyczajniej w świecie wlać do miski ciepłej wody, wrzucić sobie tam zwykłą sól, wymoczyć nóżki, zedrzeć zdzierakiem, położyć fajny krem z mocznikiem, właśnie taki, albo to serum i słuchajcie, macie sprawę załatwioną naprawdę. Także moje drogie, to by było chyba tyle. Polecam Wam z całą mocą i z całego serca dbać o stópki, jeżeli tego nie robicie, chociaż wydaje mi się, że to jest takie trochę naciągane, wiecie, z tymi stopami, że my tak nie dbamy. No, może są takie jednostki, ale jednak wierzę, że większość z nas jakby potrafi jakby skumać, że te stopy to też należą do naszego ciała i że należy o nie dbać. Tak mi się wydaje. No dobrze, ja tutaj, słuchajcie, mogę gadać godzinami, znacie mnie. Natomiast chciałam to trochę tak streścić i uporządkować, więc mam nadzieję, że mi się to wszystko udało i że nie zrobię jakiegoś długiego gadańca, tylko <laughs> zmieszczę się w tej półgodzince jak zwykle, a może nawet krócej, zobaczymy. I cóż, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to ja oczywiście zachęcam, żeby je zadawać w komentarzach. Dajcie mi też znać, jak to tło się Wam podoba, czy jest ok, czy wrócić do starego, bo tak patrzę sobie w podgląd i wydaje mi się, że jest dobrze, natomiast tak naprawdę dopiero przy montażu zobaczę, jak to wygląda naprawdę.
Cóż, mam nadzieję, że się dobrze macie. Aha, jeszcze dajcie mi znać w komentarzach, czy to był fajny pomysł na film, czy chcecie takie tematyczne filmiki. Jeżeli macie w ogóle jakiś pomysł na kolejne tematyczne, to dajcie znać. Ja, słuchajcie, zawsze wszystko zbieram sobie, że tak powiem, w głowie, notuję i później wykorzystuję to przy kolejnych filmach, także te Wasze komentarze, ten Wasz feedback jest dla mnie bardzo, bardzo ważny. Kochane moje, zapraszam oczywiście jeszcze do siebie na Instagrama, konto Makeup After 40, co środy o 20 mamy live'a. Dziewczyny też do mnie pisały, czy by się nie przerzucić na live'y na YouTubie, więc napiszcie mi, czy wolicie na Instagramie, czy wolicie na YouTubie, bo jeżeli na YouTubie, to nie ma problemu. Tak, pisałyście mi, że warto by było, bo na YouTubie jest lepsza jakość, więc być może możemy spróbować. To napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie. Dobrze. I to by było wszystko, już przestaję gadać. Zobaczymy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że się dobrze macie, zdrowo macie. Do zobaczenia, trzymajcie się.